Mamy środę, 153 dzień kwarantanny, godzina 15. Dobra, nie wiem, który jest dzień kwarantanny, mniejsza o to, ale właśnie w dniu dzisiejszym stwierdziłam, spojrzałam na moje konto, że kiedyś takie coś założyłam, wstawiłam tam kilka filmików i w sumie można byłoby coś z tym porobić, można byłoby to ruszyć, skoro za chwilę mam maturę, koniec roku i można coś zrobić, więc zrobimy coś. To nie są bryczesy, ale to nic, jeździć w tym można. Skarpety na konia, prawda, są. Mamy dzisiaj środę, więc Rudy ma wolne. Idziemy pracować trochę z Jaćką. Tutaj mamy moją wspaniałą opaskę do jazdy, w której muszę jeździć nawet jak jest ciepło, bo niestety kask mi się jakoś dziwnie zrobił za duży. I dopóki nie kupię nowego, co już właściwie zrobiłam, ale czekam, aż do mnie przyjdzie, muszę jeździć sobie w tej opasce, żebym nie miała kasku na oczach. Dzień dobry, kto tutaj chciałby dzisiaj popracować? A skąd ty masz jedzonko? Tata ci dał amu? Brudasie jeden, jak wyglądasz? Tak jak zwykle, u Jagi w boksie zazwyczaj pada śnieg. Tak prezentuje się nasz plac. Tutaj konie mają pastwisko, a tutaj sobie będziemy jeździć. Krótko, co ta krowa dzisiaj ma na sobie. Mamy ogłowie z Fołganzy, podkładkę również, siodełko jest Dawmak, czaprak jest z Mustanga, popręg już ściurany z API i ochraniacze z firmy, której oczywiście nie umiem wymówić. Powiedzmy, że to szokę myślę, ale zapewne mówi się to inaczej. Idziemy jeździć. Ponieważ jest środa, to zgodnie z planem dzisiaj z Jaćką skaczemy. Bierzemy sobie na warsztat te dwa krzyżaczki, które później zamienimy na stacjonatki i pokręcimy się trochę na ósemce, bo ta laska zdecydowanie ma problemy z jazdą na kole i musimy jej troszkę równowagę poprawić. Mamy kwarantannę, jestem tutaj sama, nagrywać mnie nie ma kto, więc jeżeli dzisiaj mój ukochany stojak wchodzi, schodki do wchodzenia konia nie posłużą mi za statyw, no to nic nie nagramy. Ale może przy okazji nam się później uda coś.
Swoją drogą, Jaćka jutro kończy 5 lat. Mała gnida jest u mnie już 4,5 roku, bo przyszła jak miała niecałe 7 miesięcy. I sobie właściwie wszystko, co ona umie, to zrobiłyśmy razem, bez żadnej pomocy. Więc świetnym koniem też nie jest, ale jednak troszkę potrafi. Wstępujemy się, więc coś o niej powiedzieć mogę. Jaga jest koniem rasy typ pogrubiony. Ma około 160 cm w kłębie i przyszła do nas z zamiarem, że będzie chodziła w bryczce, ale jak już tak zobaczyłam, że w sumie w bryczce zaczęła chodzić, mi się to spodobało i tak po troszeczkę do siodełka, po troszeczkę do siodełka i w zeszłym roku byłyśmy 3 razy na zawodach skokowych, więc się laska rozbujała, chodzi pod dzieciakami na lonży i jest takim fajnym konikiem rodzinnym, ale trzeba przyznać, że krówka do pchania. A więc to jest Jaćka. Koń zdecydowanie niesportowy, ale jak chce, to potrafi pokazać, że coś tam też umie. Laska już wykłusowana, teraz sobie trochę postępujemy i zaraz uciekamy do stajni. Skończyłyśmy jeździć, idę rozbierać kluskę i szykować im jedzonko. Więc konie odpasione, tam sobie siedzą, sobie jedzą. Bobby stoi na dworze i je. A ja jadę gdzieś jeszcze z misją. I teraz idziemy wykorzystać kogoś, no bo ktoś jeszcze musiałby zmontować ten filmik.